Siemanko! Co widzicie tu, co widzicie, to widzicie to, jak zakończyliśmy poprzedni odcinek. To było w poprzednim odcinku. Tu musimy taki mały cypel dorobić. Nie wiedzieliśmy, znaczy nie wiedzieliśmy, no nie wiedzieliśmy, jak to zrobić, bo to tam wszystko, że tak powiem, połowa z tych wszystkich rzeczy, które tu widzicie, to jest efekt jakiegoś tam, jak widać chodnik, to widać, gdzie to mogłoby być, jak widać to, to widać, gdzie taras powinien się zaczynać. I tak wiecie, jedno wyznacza drugie. Tu jest takie poszerzenie, jak widać. Dlaczego nie poszliśmy tam od lewej strony w prawo, prosto? Bo tu na wprost widzicie taki beton, taki ganek wystaje pod tym skośnym dachem. Tam będą drzwi normalnie wejściowe i tam będzie zjazd dla wózków. Dlatego tu musi być takie poszerzenie, żeby tym wózkiem, tak wiecie, od razu nie skręcać, żeby było miejsce jakieś na manewry. Sznurki puszczone. Tutaj pod nas, co na wprost od rynny idzie sznurek, on idzie zgodnie ze spadem, tak jak będzie taras. On wyznacza wysokość tego właśnie całego tam poszerzenia tego chodnika. 160 cm, jak pamiętam, jest szerszy od tego chodnika z lewej strony, który wychodzi za rogu, za dachu, za domu. Polewamy sobie, znaczy polewamy wcześniej zagęszczamy kruszywo. To jest kruszywo z recyklingu, z jakąś tam domieszką kamienia. Powiem wam, że bardzo fajnie to się zagęszcza, fajnie, równo, stabilnie wychodzi. To akurat było dosyć wysoko, musieliśmy to nasypać. Zagęszczone. Zlewamy wodą, nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej. Oczywiście podsypki piaskowo-cementowej nie musicie używać, możecie używać betonu półsuchego, a nawet lepiej, bo beton półsuchy nawet jest lepszy od takiej podsypki piaskowo-cementowej. I jak robicie już podsypkę piaskowo-cementową, to też piasek im grubszy, tym lepszy. Żwirek taki siany 0,2 to jest jeszcze lepszy jak taki zwykły kopany, bo używamy najczęściej kopanego żółtego, bo go używamy do wielu, wielu rzeczy, między innymi do podsypki i dlatego tak wychodzi. Wstawione. Tutaj obsypujemy ziemią, też oporujemy to, co wstawiliśmy, bo tutaj wyjątkowo wstawiliśmy dzisiaj obrzeże, ten cypel i też będziemy wykładać tutaj te płyty. Wyjątkowo, bo nie wstawiamy nigdy, nie kładziemy kostki nigdy w miejscu, gdzie były ten sam dzień wstawiane obrzeża po prostu. To różnie wychodzi, to się rozjeżdża, to trzeba trochę zagęścić. Plus taki, że tych płyt, które będziemy kładli, nie będziemy ich zagęszczać. Także plus jest taki właśnie, że nie będziemy tego zagęszczać i plus też taki, że pod spodem jest kruszywo, jest zagęszczone, jest twardo i że jak zagęszczacie później tą kostkę świeżą i w tym miejscu, gdzie były obrzeża dzisiaj na przykład stawiane tego samego dnia, to zagęszczanie tej kostki wtedy nie rozjeżdża się, bo pod spodem jest kruszywo twarde i wtedy nie ma tendencji do rozjeżdżania się. Bo jeżeli jest twardo pod kostką, to nic z tego nie wypycha. Chyba że idziecie po samym rancie, po obrzeżu, no to już na to nie ma rady, to już trudno.
Tu lecimy od lewej strony tam na jodełkę, bo tam wzór wyszedł zza rogu budynku. Tu widać, zachowujemy wzór i tu lecimy do obrzeża, też zachowujemy wzór. Przeskakujemy o 30 cm, bo z jodełki to wynika, żeby tutaj nie tego małego placku nie mieszać, nie zmieniać wzoru względem całości. Docinka od lewej strony po 30 cm, 30, 60, 90, bo te płyty mają 90 na 30. To jest płyta kwarcyt, czarny albo grafit z Bruk-Betu. 4 cm. Oczywiście tego nie zagęszczamy. Tu ucinamy równo wynikowo do linii tarasu. Tak będzie się zaczynał taras. Za chwilę to zobaczymy. Na koniec co? Czyścimy, zamiatamy. Lekko musimy to zamulić. Tutaj jeszcze nie wiadomo, czy będziemy to szczelnie zamulać, czy nie, bo to tak różnie, jeszcze nie mam pomysłu na to. Tak mówiłem, to wszystko rozwojowo się dzieje. Na bieżąco są podejmowane decyzje. Ale musimy lekko przymulić, bo płyty są długie i jak to majster będą chodzić, one się mogą rozbujać, klawiszować i później mogą pękać. W zeszłym tygodniu też tu kończyliśmy, na tym właśnie tutaj tarasie robiliśmy to podejście, wejście. Płyty, stopnice z Bruk-Betu, to są trawertyn, białe, jak widać. Jakieś tam może kolor inaczej się nazywa, ale nie pomylicie się, białe to białe. Tam był próg robiony, izolacja był taki powiedzmy robiony ciepły, ciepły montaż. Nie było tego ciepłego montażu wcześniej, ale było dorobione ze styroduru. Z takiej styroduru z siatką też, wszystko uszczelnione, zalane wszystko hydroizolacją. I teraz nasypujemy posypki piaskowo-cementowej. Rurkę dla ułatwienia wstawiliśmy, żeby po prostu nie było jakichś tam zafalowań tego, bo powiedzmy, że <clears throat> ta płyta ma 90 cm szerokości na 45 grubości szerokość, no 45 na 90 i jak będziecie Wam tam falować coś, to możecie przy dobijaniu po prostu połamać tę płytę. Żeby tego uniknąć, rureczka idealnie tam pod próg, powiedzmy, że 5 mm, nie 5 mm, 5 mm od progu, a 10 mm jesteśmy od drzwi, przy samym progu, bo jesteśmy lekko ze spadem, czyli dalej jak otworzycie wrota, to jest większy spad. Nie wierzcie w historię typu, że Wam o 2-3 cm, bo takie historie zdarzało się czytać. Nie podniesie Wam się kostka, płyta, nic pod drzwiami o 2-3 cm. Także nie ma sensu robienia szczeliny pod progiem 3 cm. 2-3 mm. Może 5, ale to już naprawdę teren musi być wredny, gliniasty, nasiąknięty wodą i musi być duża zima, żeby coś takiego się stało. Normalnie 2-3 mm pracuje i to jest maks. Tutaj raczej tak naprawdę wszystko jest piaszczysty za nami, jakbyśmy kamerę odwrócili, to jest teren piaszczysty, leśny, można powiedzieć. Tu były ulewy, rynny nie były podłączone, woda po prostu prosto żygała z dachu, z żygowników prosto w glebę. Tu nawet kałuże się nie robiły. Minuty dosłownie, nie było śladu po wodzie.
Także teren piaszczysty bardzo ładnie i tak samo cały budynek stoi na takim terenie, więc tu nie ma co pić tej wody, trzymać tej wody i tym bardziej zimą pracować. Czyścimy po sobie i spadamy na dół, będziemy robić dół. I tu będzie taras. I też te płyty, które u góry kładliśmy, będą tutaj na dole. Wyskrobujemy resztę podsypki spod stopnia. Tam lekko pierwszy stopień nakrywamy, bo tam stopnie wyjdą 12 cm, a stopnice mają 15. Tu będziemy po lewej stronie te dwa okna, co widzicie, tam są parapety i wchodzimy 5 mm pod te parapety. To jest nasza wysokość i tak naprawdę często gęsto pytacie, jak skąd wysokość brać. No macie okno tamto wyjściowe, tak? I tu parapety i musicie to pogodzić. To sobie dzielicie na jeden stopień albo na dwa. Tutaj kwestia tego, ile sobie zrobicie pod parapet. Centymetr, 2, 3, sami sobie ustalacie. Sami albo z inwestorem. Jak ktoś tam za was, powiedzmy, musi podjąć decyzję, a nie wy. Tu inwestor powiedział, że chce pod parapet 5 mm. Znaczy my zasugerowaliśmy, że będzie 5 mm, bo wyżej nie możemy. Bo tą płytę po prostu trzeba lekko, wiecie, trzymać ją, wsunąć i ją położyć jakoś, nie? Nie może być na styk. No nie da się na styk położyć, bo jeszcze trzeba ją dobić, doklepać i w jednym miejscu będzie 2 mm szczelina, w innym miejscu będzie na styk, a jeszcze w innym 5. Tym bardziej, że te płyty, jak zaraz zobaczymy, nie są idealnie równe, bo to jest też trawertyn, to jest jakiś tam odlew i to nigdy nie będzie idealnie równe. Taki po prostu jest urok i jak ktoś takie kupuje, takie coś, to po prostu takie coś chce. Nie będzie to nigdy takie idealne, bo jak wiecie, płytki w salonach nie są idealne, a co dopiero w odlew betonowy. Tutaj będzie linia, tak majster tu właśnie ściągnął pierwszą szerokość dwumetrową, sznurek tam widać, niecały metr od ściany. To jest linia też kładzenia płyt, bo będziemy kłaść linią do stopnia. Tak, żeby przed stopniem nie było żadnej docinki. Docinka wychodzi około 10 cm i to będzie wszystko akurat pod te wielkie parapety schowane. Czyli nam to się tak powiedzmy ułożyło. Tu jeszcze elewacja nie skończona, bo tu jeszcze będą płytki, czyli my nawet tą docinkę musimy zrobić ze szczeliną, co najmniej z 12 do 15 mm szczelinę musimy zrobić. Żeby właśnie nie ciąć, nie robić docinki przy stopniu, bo i tak tu po lewej stronie powiedzmy przy tych ścianach, krótkich odcinkach tego nawet nie będzie widać. Możemy zrobić z 1,5 centymetrową szczeliną, bo będą płytki. To lepiej niech ta cała płyta jest przy stopniu. Sznurek tam widać. Zaczynamy od tych kwarcytów czarnych, które kładliśmy. Chyba dzień wcześniej, tak, dzień wcześniej kładliśmy. I tu lecimy pasek. Powiedzmy, że bardzo szybko się układa, tylko są takie kośluny takie Niewygodne do trzymania, aczkolwiek nie są ciężkie, więc jeszcze nie są takie... Ostatnią robotę jak robiliśmy przed tą, składliśmy płyty Senso Grande, to było dużo gorsze, bo to było ósemka, wielki beton, ciężki, też nieporęczny. Tu jest nawet, tu jest lżejszy, mimo że większy format, ale lżejszy. Kładziemy je na mijankę, jak na cegiełkę, o pół rozmiaru. 40 chyba, tak, 45 cm, bo one mają 90. Jak je kładziecie, jak je będziecie kłaść, albo tego typu płyty, to żeby ją dobić, to nie klepiecie ich po rantach. Ani w lewej, ani z prawej, ani tak wiecie, dookoła, bo tu wam lekko wystaje, to tu klepiecie, to tak nie działa. Płytę trzeba całą doklepać, ona musi cała, cała siąść. Tu nawet widać, że majstrowi pękła. Trochę majster przyspieszył, ale jak zauważycie, że majster jak kładzie, żeby dobić płytę, która po prostu się nie słucha, musi na nią stanąć. Wchodzi na nią i dosłownie w okolicy środka zawsze puka płytę, tak żeby jej nie rozbujać. Jak ją rozbujacie, wam niby będzie pasowało, ale ona będzie rozbujana. A to prowadzi do pęknięć najczęściej. Albo klient co, no wyjdzie na taras, powie, panie, tu się cały czas coś kolebie, nie? Jak coś się kolebie, to trzeba zaraz na świeżo doklepać, dobić i po prostu później nikogo nie wpuszczać, dopóki tego nie zafugujecie, nie zamulicie, bo się rozbujają i będą problemy. I połówka tarasu zrobiona, wyczyszczona, zlane. Tu zobaczcie, że jeszcze te płyty mają takie niby plamki. Do czego dążę? Dążę do tego, że producent nawet informuje klientów, żeby przed montażem tych płyt je zaimpregnować. Albo zaraz po montażu je impregnować i unikać zanieczyszczeń na tych płytach. Na szczęście uważamy, nie mieliśmy za bardzo problemów, nie wciągnęły tego brudu, syfu. Powiedzmy, że jest ciepło, sucho wszędzie jeszcze, do buta nic się nie klei, także nie było problemu, żeby jakaś tam ziemię czy piasek mokry, wdeptany, był jakiś z tym problem, nie było problemu. Nie mówimy jeszcze o podsypce, nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej. Tu miało być około 5 cm podsypki, wyszło około 10. Dlaczego? No tak długo majstry zagęszczali to warstwami, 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 aż po prostu tak siadło, zeszło. Jest na tyle twardo, że po prostu mamy bobka, także nie ma problemu z tą podsypką. Piasek nam się trochę taki lichy trafił, bo mamy dużo grudę gliny. Nie ułatwiło zadania, ale po prostu się dało. <clears throat> Nie ma problemu. Znaczy, nie ma problemu. Jakiś tam jest.
Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej. Rurki wstawiamy. Rurki są zgodnie ze spadem. Rurki tu w prawy narożnik lecą. Wszystkie są spadem zrobione. Żadnych przełamań nie ma na tarasie. Po prostu cały taras jest jakby wygięty. Jakbyście kartkę wzięli w kwadracie. Trzy narożniki są idealnie, powiedzmy, równo, a czwarty jest lekko zaniżony. Bez żadnych załamań. Takie gładkie przejścia. To jest gładkie, duże przejście, bo ten taras jest duży w kwadracie, także nasypujemy podsypki, zagęszczamy, grabimy, grabimy po to, żeby po prostu uzyskać taką niespulchnioną, taką powiedzmy tylko zrysowaną powierzchnię, żeby ściągając tą łatą, żeby to się ładnie nam kulało pod tą łatą, żeby to się ładnie te wszystkie pory wypełniły świeżą podsypką. Tu majstrowi coś nie pasowało, tak mówiłem. Trzy narożniki pasowały, jeden narożnik nie pasował. Trzeba to skorygować, bo przed wejściem, wiecie, klientowi zostawicie, klient sobie wychodzi z kawką ładnie w japonkach, chlas palcem, <laughs> palcem, paznokciem, prosto w płytę, kawa wylana, palec złamany, japonek rozerwany, no i telefon. Dobra, jedziemy dalej. Jak widać, płyty w pionie postawione i to jest trochę taki błąd chyba producenta, dlaczego one nie są w poziomie. One po prostu w transporcie, wiecie, bujają się, delikatnie ruszają się. I tu akurat przy białych nie było problemu, ale przy czarnych był duży problem, bo po prostu są wyszczerbione. One się masują, tak by się dwie dłonie przyłożyli do siebie i tak lekko góra-dół ruszali. I one tak po prostu cały czas, cały czas, cały czas się ocierają. Mimo że są przekładki robione takie z siatki, wiecie, różnych plastików, rzeczy, ale te przekładki są za małe. Górą się stykają płyty i wyszczerbiają. I mamy tarasik położony. Taras ma, zgadnijcie, ile ma ten taras. Obrzeży nie ma, bo nie mamy tych obrzeży. Tutaj nie mogliśmy z tej strony położyć, bo nie wiedzieliśmy, ile nam wyjdzie, bo te płyty nie są za równe, więc nie mogliśmy za bardzo je wkopywać tutaj, bo raz, że nie mieliśmy, a dwa, że nie wiedzieliśmy, jak wyjdziemy. Koniec na dziś. Jedźmy do domu.
Myk. I do chaty. Byli w chacie, wrócili z chaty. I teraz co? Teraz możemy sobie wykopać spokojnie pod obrzeża. Tak mówiłem, tej strony, którą widzicie pierwszą linię, nie mogliśmy wstawić, bo nie wiedzieliśmy wynikowo jak wyjdzie, bo te płyty są lekko tańczące z wilkami, także wiecie jak to wygląda. I trzeba po prostu ostatnią linię wyprostować i dopiero wstawić obrzeże. Obrzeże też tu były kombinowane, także do samego końca tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co to wstawimy. Czy ciemne, czy białe, jakie białe, skąd białe, takie, takie, takie. I padło na trawertyn. Trawertyn z Libetu będzie po prostu, to jest 80 na 20 na 4 czy na 5, na 5 chyba. Takie wiecie, chodziło o to, żeby boki tych płyt, bo to są płyty, ale one będą jako obrzeża. W ten sposób. Tu ucieramy nadmiar, ucinamy, bierzemy, zobaczcie, lico ściany, bo tu będzie kolejny taras. Taki mniejszy po prostu. Lico ściany w naszą stronę jest sznurek. Także tutaj mamy linię, że powiem, gotową już ze ściany z budynku. Tam mierzymy spod okna wysokość, bierzemy, bo pytacie na przykład często, gęsto, jak to wyznaczyć, skąd brać wysokość. Bierzecie wysokość. Wysokość okna, wyjścia albo wysokość garażu, posadzki w garażu. Tu majster kabel wyciągnęli, nie było z nim problemu. Elektrykowi wyciągnęli kable. Niepotrzebne, to trzeba wybrać. Nie, tak naprawdę bobem to zdziera i ten kabel po prostu by i tak wyciągnął, i tak by go wyciągnął. Musimy sobie poradzić jakoś. No i to są właśnie punkty wyjściowe typu okno, posadzka w garażu i to najczęściej jest na różnych poziomach i wtedy sobie wymyślacie schody, czy będzie taras wyżej, czy będą schody na przykład. Tutaj wykopujemy spod ściany. Spod ściany czemu wykopujemy? Robimy taki metrowy pasek, takie wykopaliska, gdyż tutaj była poprawiana izolacja fundamentów. Te fundamenty były odkopywane i też nie wiemy, czym były zasypane. Czy były, znaczy czy były, no były zasypane, ale tak naprawdę nie wiemy czym, żeby po prostu sobie sumienie, powiedzmy, jest czyste w miarę jakieś takie. Odkopujemy na 1,20 m od ściany i zagęszczamy. Zagęszczamy tak długo, aż będzie dudnić, będzie twardo. Ile wlezie, a później to zalewamy. Czemu zalewamy? A bo piaskiem było obsypywane, my to ładnie zagęściliśmy, taki pas, i zalaliśmy tylko po to, bo wiedzieliśmy, że dzisiaj tego nie musimy robić. Tu się skupimy na obrzeżach, czyli ta woda ma czas i sobie ładnie co? Ładnie sobie ten piasek siądzie i my na drugi dzień dopiero będziemy robić zasypkę i kontynuować zagęszczanie. Wyrównujemy cały plac pod taras, zagęszczamy go Wcześniej oczywiście zerwaliśmy wszystkie jakieś tam humusy, jeżeli były. Tu już się sporo działo, tu ciężki sprzęt jeździł, także wszystko to było zmielone z góry. My to teraz zebraliśmy, tam widać takie, o, tam gdzie teraz majster jeździ zagęszczarką. Tam stały takie słupy dosyć duże, te fundamenty zostały. Pod spodem jest dosyć sporo tego betonu, także nikt tego nie ruszał, a wiemy, że przykryjemy, bo góra tarasu tutaj będzie tam, gdzie się kończą niebieskie listwy pod oknami. Te poszerzenia. Dół okna to jest góra tarasu, ale my nie będziemy tak wysoko szli, bo my robimy podkład. Co to znaczy? Robimy podkład pod wentylowany taras. Taras będzie na stopkach i po prostu musimy 20 cm po prostu niżej będziemy z naszym tarasem, żeby kiedyś tam później zrobić ten wentylowany. Tu zaczynamy od rogu. Tutaj. Zawsze zaczynamy od rogu. Żeby nie osłabiać narożnika, po prostu stawia się od narożnika z całych. Tu zobaczcie, majster zlał wodą przed nasypaniem, później zlał podsypkę też jeszcze wodą, po prostu ta podsypka taka trochę suchawa, żeby po prostu nie było jakiejś pylicy, bo nawet jak zlejecie później podsypkę, to takiego kopca, bo tu jest dosyć wysoko, całego nie zmoczycie, tak? Bo byście musieli lać, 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 lać tam wodę, to się błoto by zrobiło, obrzeża wam by się położyły, rozjechały. Dlatego lejemy podłoże, lejemy po wstawieniu i później po obsypaniu, tak by 3 na 3 razy to lejemy. Tam zobaczcie, po prawej stronie majster zlał spód. Zawsze odrobina wilgoci, zawsze z tej ziemi, z tego wszystkiego podsypka to zaabsorbuje, wyciągnie i po prostu zwiąże. Tutaj to i tak wszystko będzie do samego szczytu zasypane, bo tak mówiłem, to teraz będzie jeszcze 22 cm wyżej od tego, co my robimy, ten docelowy, ale że to będzie kostka ażurowa, kostka ażurowa z polbruku, taka kwadratowa z wypustkami, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Później zobaczymy, bo to będzie spód, chłonny ma być, żadnych podsypki tutaj nie będzie, będzie wszystko na tym kruszywie i na ostatnia warstwa pod kostkę będzie kruszywo z piaskiem mieszane, tak po prostu, żeby po prostu tylko szło ściągnąć, żeby nie było żadnych dziur i na tym będzie położone. Wstawione, obsypane, lejemy ponownie, przed obsypaniem też lejemy. Po obsypaniu finalnym podsypki zlewamy tak, żeby wyczyścić obrzeże, żeby obrzeże zostało obrzeżem czystym, a nie ufajdanym od betonu, czy tam od podsypki. I zlewamy, wtedy mamy wszystko czyste. Tu już wstępnie zasypujemy kruszywem. I teraz będziemy dopiero zasypywać ten fundament. To, co wcześniej robiliśmy, widzieliście zalane wodą, tak żeby sobie siadło. Jakieś tam po prostu jeszcze płytki, resztki gruzu topiamy. Wyrwujemy do tego poziomu zero, który tutaj był na całym tym tarasie i zagęszczamy. Zagęszczamy ile wlezie. 2, 3, 5, 10 razy, jak możecie to nawet 15. Zagęszczamy tak długo, aż będzie twardo, że będzie już widać po zagęszczarce, że ona już siadła, już nic nie schodzi i po prostu już nawet podskakuje. Tak samo to kruszywo teraz, co robimy. To jest recykling mieszany z jakimś tam kamykiem, też z kruszywem drogowym.
Fajnie się, fajnie, fajnie po prostu pod łopatę pasuje. Ładnie się zagęszcza. I tak samo zagęszczamy raz, dosypujemy jak trzeba, tam gdzie więcej siada, znowu dosypujemy, wyrównujemy i znowu zagęszczamy. Zagęszczamy tak samo dwu- czy czterokrotnie, ile wlezie. Tam gdzie był fundament zasypywany, nawet jeździmy jeszcze więcej, więcej, więcej. Po prostu, żeby być pewnym, mieć święty, powiedzmy, taki spokój. A im większa zagęszczarka, tym lepiej. Kończąc nawet na 500, nieważne to domek, trzeba dobrze zagęścić. A tu nas majster już przeniósł za róg, tam zagęszczone, przygotowane. Powiedzmy, że materiał później dojechał, nie chcieliśmy za bardzo nadwyrężać tego dnia, żeby to jest piątek, żeby nie szarpać się z tym kładzeniem, bo chociaż pół tarasu, żeby szybko. Bierzemy się za kolejne przygotowanie chodnika, podchodnik. Tu gdzie fundament był, to trzeba poprawić. Tu akurat najwredniejszy, powiedzmy, piasek jaki był, bo bardziej chyba glina. Skąd ta glina to się wzięła na tej działce, nikt nie wie, czemu to było tym zasypane. Wszędzie piasek, a tu akurat na tym miejscu glina. Tu będzie chodnik na wysokości do okna. Akurat tu będzie wyżej, bo ten taras po lewej stronie się kończy przy rogu, a tu będzie po prostu z góry wejście, zejście, aż tam, o tam gdzie zagęszczarkę postawili majstry, w tamtą stronę będzie zjazd. Tam chyba nawet sznurek widać, czy zaraz będzie widać? Jest sznurek chyba. I zagęszczamy tak samo warstwami. Zrobiliśmy wykop, tam była jakaś tam jeszcze ziemia po takie pierdoły. Nasypujemy około 20 cm na sam spód, żeby można było ten spód zagęścić. I później warstwami dosypujemy. Powiedzmy do 30 cm. Tu akurat wyszło chyba, że 20 cm, 20 cm i będzie jeszcze raz do tego poziomu 0. A my będziemy musieli tak jeszcze nasypać kruszywa do góry prawie tej niebieskiej listwy, bo tu będą płyty te 4 cm. Po lewej stronie będzie równo w poziomie do okna, a w prawo będzie leciało do rogu ze spadem prawie do tej folii kubełkowej. Taki spad będzie. Sznurek już wisi, widać. Taki właśnie skosik będzie.
No i to był ten cały przegląd tego tygodnia. Widać tam jakieś zakończenia, pierdółki, taras leży. Wejście takie robiliśmy. To było na początku tygodnia. Później tarasik. Pytałem, ile taki taras może mieć metrów. 90 metrów ma. Obrzeże jeszcze nie stawiliśmy, bo ich nie mamy. Zasypki fundamentów. To trochę czasu zjada, żeby takie coś zrobić. No ale wiecie, trzeba to zrobić. No, na glinę jakąś tam gnojówkę nie położycie kostki. Fajnie, że byliście. To jest okrąg, w którym działamy. Fajnie, że byliście. Dzięki za uwagę. Zapraszam na następne odcinki, bo będziecie na bieżąco, będziecie widzieli całą budowę. Tutaj jest różnorodność materiałów, także jedna budowa, a wygląda to jakby to były każdy tydzień był na innej budowie. Dobra, i to było tyle. Na razie.